Dzwoniła pani sekretarka i mówi, że łączę z panem prezydentem. A ja mówię, z kim? <laughs> No mówi, z panem prezydentem. A, jaja se pani robi. Nie. A kim w ogóle pani jest? Sekretarką prezydenta. Aha, na pewno.
A przyjazd żony.
Ale dzisiaj już wiesz, że to...
Tak, nie wiem, bo rozmawiałem z nim.
Pogadaliście, tak?
Tak.
I co mówił?
No, nie.
Ale do prezydenta nie powiedziałeś.
Jak usłyszałem głos, to od razu mnie wyprostowało. Żona może sobie przypisać wiele zasług i ja jej zawsze będę za to dziękował, że ze mną jest i mnie wspiera. Lubię patrzeć, jak ona też się realizuje, bo wiem, że jest szczęśliwa, także to dla mnie też jest ważne.
A ciebie to wciągnęło jej świat?
Trochę tak, aczkolwiek dużo, dużo z tych rzeczy nie rozumiem. Ale wiem, czym się różni RAW od JPEG-u, także to już jest dobrze. <laughs>
To już jak tak rozumiem, a w domu jest z ciebie pożytek, jak przyjeżdżasz z obozu, nie wiem, coś potrafisz ugotować?
Ugotować nie, ale potrafię posprzątać. No i różne takie rzeczy przydomowe.
Zakupy.
Tak, zakupy. I robię to chętnie. Może dlatego, że rzadko, tak. Każdy wolny czas staram się poświęcić właśnie swoim najbliższym. Swojej żonie, swojej rodzinie. A poza tym lubię czytać książki, oglądać dobre filmy, słuchać muzyki, grać na konsoli. Wszystkie takie rzeczy, które dają mi też jakby dużo, dużo takiej przyjemności, ale też takie, które też dają mi spokoju, prawda? Bo nie zawsze gry na konsoli dają spokój. Że też trzeba sobie wyważyć, kiedy <laughs> można coś zrobić.
Szybciej się na podium wdrapałeś niż twój Liverpool. Gadaliśmy o tym jakiś czas temu i mówiłeś, że macie podobne szanse.
Mhm. No a jeszcze nie koniec sezonu, jeszcze nie koniec.
Zdecydowanie nie.
<laughs>
A Liverpool to od dawna?
Tak.
Od czasów Dudka? Czy jeszcze wcześniej?
Chyba tak, to był jakoś wtedy okres ten właśnie Jurka Dudka.
Jesteś fanem Liverpoolu jakimś takim?
Tak.
A byłeś?
A czy może nie jakimś psychofanem, <laughs> ale bardzo lubię ten klub.
Byłeś na jakimś meczu?
Nie, nie, jadę, właśnie chcę jechać teraz na wiosnę.
Jakiś masz konkretny mecz upatrzony?
Nie, zobaczę jak będzie, jak będę miał czas to.
Jakiś ulubiony piłkarz? Tam?
A, no to uważam, że człowiek legenda Liverpoolu.
Albo nie tam?
Mówisz Liverpool, myślisz Gerrard, myślisz Gerrard, mówisz Liverpool.